Witam ponownie w Zagrajmy w Shin Megami Tensei Devil Survivor. Nawet nie wiecie, jak to dziwnie wygląda wszystko. Dlaczego to wszystko dziwnie wygląda? Bo gram w Devil Survivora dwa jakoś tak w wolnym czasie i to wygląda dziwnie. Moje oczy są nieprzyzwyczajone, szczególnie że dawno nie grałem w Devil Survivora jeden i dawno nie nagrywałem. Od ostatniego odcinka zmieniło się tylko tyle, że po prostu a, nie chce mi się męczyć z głupim Keisuke, ale mimo wszystko spróbujmy jeszcze raz to przejść. Jako że już wiemy, co tu się działo, to ech, to już wszystko przesuńmy, Boże, Keisuke. Mam nadzieję, że tym razem... No hej. Pole do ucieczki. Mam nadzieję, że tym razem będzie wszystko dobrze. Tak, przywołuj swoje bezużyteczne Jackie Frosty i, Jack i Pyro Jackie. Tak, tak. Tak, on tutaj zginie. Nie, glitch, Yuzu, nie masz twarzy, nie. Ach. Jak mogę nie wystawić Atsuro, skoro i tak go mam? Yy, nie mam zamiennika. Wow, czternasty, szesnasty. Ale skill crack. Co ja chciałem? Nie wiem nawet. Hmm. A, Berserk się przyda. Anti-Mystic? A, no anti-Elec. Czemu nie? Oczywiście teraz... Hmm. Znaczy to nie. Ciebie chcę. A wy i tak będziecie pędzić ile sił w kopytach do Atsuro. Jeśli tym razem mi się nie uda przejść tej misji, to... Naprawdę. Mm. Skorzystajmy z tego, że masz Evil Wave. Skorzystajmy z tego, że masz buffu. Mm. Mm. Ojej, takie użyteczne. Gdzie jest moje Maragi? Um, Force Dance?
Jej! Tup, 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 tup. To takie typowe. Mm, takie typowe. I teraz się modlić, żeby walnęło o właśnie tych. No oczywiście, że nie. No dobra, Darkey. Przywołaj sobie... Hmm, przywołaj sobie ogra. No. Super, no ty, ty coś nie... Okej. Mm, garm, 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 Devil Speed. No to zaatakujmy. <clears throat> To się tak źle skończy. Ja to wiem. Ej. Nie poszło aż tak źle. Na szczęście oni nie będą dostawać ekstra tury, bo Evil Wave... Tak, to jest wada Evil Wave'a. Ekstra tura ci się nie należy, jeśli możesz atakować z daleka. Jej, berserk skrakowany. Teraz jeszcze się zatroszczyć o leczenie. Atsuro. Mm. Szlak. Ale to tylko garnał. Au. Au. Fu. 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 No, czarm ci i tak nic nie pomoże. A, podłe. Ej, wy jesteście, wy jesteście wszyscy podatni na ice. Ojej. Mm. Ojej. No, dobra, niech też coś tam zrobi. A, a, au, au, au.
Ojej. Ej, akurat równo na poziom. Jak miło. Siłę miałem do dziesięciu sobie podnosić, tak? A no to Magic. Magic, Stream, coś tam. Atsuro polega, bo Evil Wave O P. Ach, Keisuke, cała nadzieja w tobie i twoim beznadziejnym robieniu niczego. Ile demonów mu padnie? Okej, poradził sobie nawet nieźle. Zabijając dwa garny. Hmm, teraz już trochę gorzej. Eee. Oczywiście, że nic nie jesteś w stanie zrobić. Ha. A ty wracaj tu. Nie skończyłem jeszcze z tobą. Jej. Mm, a, zostawmy sobie. Ogrze. Ogrze, zawiodłeś mnie. Atsuro, przykro mi, ale no... Musisz się poświęcić. Atsuro, czemu nie chcesz zginąć? Ech. Okej. No to skoro już jesteśmy przy tym... Mm, Yuzu Amrita. Właściwie to źle to chyba zrobiłem. A, Lilim Devotion. A. A kogo ty chcesz zaatakować? Chcesz zaatakować te głupie, wredne, irytujące smoki. Nie właśnie to jednego smoka. Bafu, atak. No, atak? No i tak nie zginie. Mm, oczywiście. Oczywiście.
Ej, wytrzymał całkiem długo. Jej. Tylko nie zgiń. No. Magical Dolly sobie poszła. A Keisuke dostaje wciry. A, tak, to było inteligentne, to tubił. Mm, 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 mm. Jack Frost mu padł. Mm. No się to. Ta. Żeby sobie przypomnieć, w czym był lepszy... W czym ty byłeś lepszy? Zrób Angerhita. Mute Ice. No tak. No tak. Tum, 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 tum. Nawet nie chce mi się chybiać. Bo nawet życie mój atak i tak by chybił. Niechybnie by chybił. Ha, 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 ha. Aha, no. Eee. Mm, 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 mm. Zabij się o demony. Samobójstwo przez demony. Nioch, nioch. Naram, nam. Naram, nam. Jeśli zginiesz.
No oczywiście Yuzu nie może użyć Amrity, bo po co? A, właściwie to. Mano a mano, come on. Tak, tak, skills are, skills are sealed. Anger Hit i tak chybi. Właściwie to nie będzie Elec Dance. O, prawie. Auć. Auć. Teraz Keisuke popełni samobójstwo. What the f... No tego się nie spodziewałem. A właśnie, co ty masz jeszcze? A. Dobra. A. No tak, Suparna musiała oczywiście paść ofiarą mobbingu. A, nie chcę używać Ice Dance'a. A, dlatego muszę zaatakować. Oszczędzam manę na jeden Ice Dance. Ty! Ty zamiast głupiego Paralyze chcesz... Uh, chcesz Dia. I teraz chcesz uleczyć... Uh, mnie. A ogr... No ogr to ciota. Skills are sealed, skills are sealed. Jakim cudem wszystkie moje demony teraz przeżyły, a Makara prawie padła? Nie mam pojęcia. A, Keisuke, nie, nie. Jakby się okazało, że ty zginąłeś, to byśmy inaczej porozmawiali.
Na szczęście jestem w stanie go zabić, prawda? Prawda? Jestem w stanie... Okej. Okej. Okay. Crap. Nie zgiń, nie zgiń, nie zgiń, nie zgiń, nie zgiń, nie. Ech, Ice Dance, a ty... Ty się... Wszyscy na smoka. I módlmy się, że smok padnie. Eee. No dobra, dobra i to. Czy ja, czy ja wygram tą misję? To będzie... To będzie dziwne. Ale chyba tak. Nareszcie, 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 nareszcie się nie muszę męczyć z tym głupim Keisuke. Boże. Eee. Tak, jesteśmy świetni. O, Midori i Keisuke mają jeszcze pięć dni. Wołza, bo Bołza. Tak, Midori będzie tą irytującą postacią. Bardzo irytującą postacią. Masz więcej dni. Bakejer. I oczywiście Keisuke tak czy siak... Tak czy siak się zmienia w Emu Martynkę, która nie jest aż tak bardzo wdzięczna i w ogóle. Poza tym wszyscy zginą, tak. Za pięć dni wszyscy zginą, my zginiemy jutro! Jej, jutro zginiemy. A tak, a ludzie z F, z S D F nie mają zegarów nad głowami, tak swoją drogą. Więc te śmierci będą spowodowane przez Self-Defense Force. Uuu. Co jest możliwe?
Tak, odchodzi tutaj je wielka intryga. Bardzo, bardzo wielka intryga. Hmm, coraz więcej demonów. Demony używają komputerów, żeby przywołać demony. I tak dalej, i tak dalej. Ah, a Midori wpadła na świetny pomysł, że też będzie używać komputerka. O nie, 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 nie. To jest zbyt niebezpieczne. To, to się skończy tak źle. Nawet jeśli zostało jej pięć dni, to mogę się założyć, że i tak niedługo tych dni będzie miała o wiele mniej. Co my mamy? Już Miyash, Miyashita Koan. Na aukcji coś ciekawego? Hmm. A właściwie to który moja drużyna? Powiem, Boże, ja tak dawno nie, nie grałem w Devil Survivora. Poza tym ty wracaj na swoje miejsce. Dziewiętnasty. Dziewiętnasty coś ciekawego do sfuzjowania? Wendigo, Yuki, Nekomata, Shisa. A tak czy siak to by było na tyle w tym odcinku serii Zagrajmy w Shin Megami Tensei Devil Survivor. W następnym odcinku, przed następnym odcinkiem spróbuję pokombinować z demonami, może jakieś silniejsze mi się uda. Słuchajcie, mam Suparnę, wymieniłbym Garna w sumie i Moshuyu. I te dwa, ach. Tak więc następnego razu, pogromcy demonów.